Fraszki to wszytko, cokolwiek myślemy, fraszki to wszytko, cokolwiek czyniemy. Niemasz na świecie żadnej pewnej rzeczy, próżno tu człowiek ma co mieć na pieczy.
Zacność, uroda, moc, pieniądze, sława. Wszystko to minie jako polna trawa. Naśmiawszy się nam i naszym porządkom, w nasmieszek jako czynią łądkom.
Od wieków człowiek szuka recepty, jak żyć godnie i szczęśliwie. Najprostszą formą odpowiedzi na te pytania są fraszki.
Najdziesz tu fraszkę dobrą, najdziesz złą i średnią. Nie wszytkoć mury wiodą materyją przednią. Z boków cegłę rumieńszą i kamień ciosany, w pośrodek sztuki kładą i gruz brakowany.
Gdzie teraz ono jabłko i on klinot drogi, który mógł zahamować nieścignione nogi pierzchliwej Atlanty? Gdzie taśma szczęśliwa, która serca i myśli upornych dobywa? Ciebie na pomoc wzywam, ciebie, o miłości, której z wieku używa świat dobrotliwości, która spornych żywiołów gniew spinasz łańcuchem, dna morskiego i nieba sięgasz swoim duchem.
Pókiś ty, bury kocie, na myszach przestawał, a w inżeś się myślistwo z jastrząby nie wdawał. Byłeś w łasce u ludzi i głaskano ci skórę, a ty mrucząc podnosił twardy ogon wzgórę. Teraz, jakoś ku myszom chciał mieć i półmiski, i łaziłeś po ptaki w gołębiniec bliski, dałeś gardło nieboże i wisisz na dębie, a twej śmierci i myszy rady, i gołębie.
Jak można zauważyć, Kochanowski we fraszkach używa prostych, żartobliwych porównań. Jednak życie pokazuje, że nie zawsze można się z niego cieszyć. Czasami traci się coś bezpowrotnie.
Nieszczęsne ochędóstwo, żałosne ubiory mojej najmilszej cory. Po co me smutne oczy za sobą ciągniecie? Żalu mi przydajecie. Już ona członeczków swych wami nie odzieje. Nie masz, nie masz nadzieje. Ujął ją sen żelazny, twardy, nieprzespany.
Nim kiedy nad dziećmi piórko miał zabawić, a kwoli temu wieku lekkie rymy stawić, bodaj żebych był raczej kolebkę kołysał i z drugiemi nieważne mamkom pieśni pisał, któremi by dziecinki noworodne spiły i swoich wychowańców lamenty toliły. Takie fraszki mnie zbierać pożyteczniej było.
Niźli w co mnie nieszczęście moje dziś wprawiło. Płakać nad głuchym grobem mej wdzięcznej dziewczyny i skarżyć się na srogość ciężkiej Prozerpiny. Alem użyć w obojgu jednakiej wolności nie mógł ową ominął, jako w doradzłości.
Wielkiś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Urszulko, tym zniknięciem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było, jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszystki mówiła, za wszystki śpiewała, wszystkiś w domu kąciki zawżdy pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. To tego, to owego, wdzięcznie obłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło, szczere pustki w domu. Nie masz zabawki, nie masz rozśmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje.
Wzgardziłaś mną, dziedziczko moja ucieszona, zdała się ojca twego baziej uszczuplona. Ojczyzna, niżli byś ty przestać na niej miała, to prawda, żeby była nigdy nie zrównała. Z ranem rozumem twoim, z pięknymi przymioty, z których się już znaczyły twoje przyszłe cnoty.
Jako oliwka mała pod wysokim sadem idzie z ziemię ku górze macierzyńskim śladem. Jeszcze ani gałązek, ani listków rodząc, sama tylko dopiero szczupłym prątkiem schodząc, tę jesli ostre ciernie lub rodne pokrzywy uprzątając, sadownik podciął ukwapliwy.
Już letniczek pisany i uploteczki w niwecz i paski złocone, matczyne dary płone. Nie do takiej łożnice, moja dziewko droga, miała cię mać uboga doprowadzić. Nie takąć dać obiecowała wyprawę, jakąć dała. Giezłeczkoć tylko dała, a lichą tkaneczkę ociec ziemię bryłeczkę w główki włożył. Niestetyż i posag, i ona w jednej skrzynce zamkniona.
Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było, jedną maluczką duszą tak wiele ubyło.
Urszulo moja wdzięczna, gdzieś mi się podziała? W którą stronę, w którąś się krainę udała? Czyś ty nad wszystkie nieba wysoko wniesiona i tam w liczbę aniołków małych policzona? Czyliś do raju wzięta? Czyliś na szczęśliwe wyspy zaprowadzona? Czy cię przez tęskliwy Charon jeziora wiezie i napawa zdrojem niepomnym, że ty nie wiesz nic o płaczu moim?
W tych trudnych chwilach mistrzowi z Czarnolasu pomagała wiara. I choć po stracie Urszulki zwątpił on na chwilę w działanie Stwórcy, w jego tekstach nadal widać było oddanie Bogu i fascynację boskim porządkiem.
Bóg tylko ludzkie myśli wiedzieć może i ku dobremu samże dopomoże. Ale cokolwiek przeciwne jemu, dobrze nie padnie, by więc najmędrszemu. Wszystko wiesz, Panie, zgub co przeciw Tobie, a zdasz jako Pan, coś ulubił sobie.
Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół Cię nie ogarnie, wszędy pełno Ciebie. I w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie, złota też wiem nie pragniesz, bo to wszystko Twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje. Wdzięcznym Cię tedy serce, Panie, wyznawamy, bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy. Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotymi gwiazdami ślicznieś uhaftował.
W tym miejscu pojawia się kolejna uniwersalna prawda. Mówi ona o tym, że najlepszym lekarzem ran, nawet tych najgłębszych, jest czas.
Nie za staraniem ani przemą sprawy. Miła, po tobie znam taką postawę. Szukaj jako chcesz, nie znajdziesz przyczyny, chyba żeć milszy podobno kto inny. A ja co mam rzec? Nie chcę się przeciwić. Temu się jedno nie mogę wydziwić. Skąd tę niestałość białe głowy mają, że się jako wiatr letni odmieniają. Niedawne czasy, gdy mię poczytano, liczbę fortunnych i za tego miano.
Nie zawżdy piękna Zofija, róża kwitnie i lelija, nie zawżdy człek będzie młody, ani tej, co dziś urody. Czas ucieka jak woda, a przy nim leci pogoda.
I znów można cieszyć się domem, ojczyzną, ulubionymi krajobrazami i otaczającą przyrodą.
Panie, to moja praca, a zdarzenie Twoje. Raczysz błogosławieństwo dać do końca swoje. Inszy niechaj pałace marmurowe mają i szczerym złotogłowem ściany obijają. Ja, Panie, niechaj mieszkam w Twym gnieździe ojczystym. Ja tym jest zdrowiem opatrz i sumieniem czystym, pożywieniem uczciwym, ludzką życzliwością, obyczajami znośnymi i nieprzykrą starością.
Wysokie góry i odziane lasy. Jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zastały. Kiedy na statek człowiek mało dbały. Gdziem po tym nie był, czegom nie skosztował. Jażem przez morze głębokie żeglował. Jażem Francuzy, ja Niemce, ja Włochy. Jażem nawiedził Sybiline lochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasany. Do miecza rycerz, dziś między dworzany w pańskim pałacu, jutro zasię cichy. Ksiądz w kapitule, tylko że nie z mnichy.
Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic na zdrowie.
Bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowia wcale, gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany Tobie, ulubuj sobie.
Dobra to, Pawle, możesz wierzyć, szkoła, gdzie każą patrzeć na pośrednie koła. Człowiek, gdy mu się wedle myśli wodzi, mnima, że prosto nie po ziemi chodzi.
Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. Choć się najwyżej wzbije, a proste promienie ściągną pod swoje drzewa rozstrzelane cienie.
Tu zawżdy chłodne wiatry z pola zawiewają, tu słowicy, tu szpacy wdzięcznie narzekają. Z mego wonnego kwiatu pracowite pszczoły biorą miód, który potem szlachci pańskie stoły.
A ja swym cichym szeptem sprawić umiem snadnie, że człowiekowi łacno słodki sen przypadnie. Jabłek wprawdzie nie rodzę, lecz mnie Pan tak kładzie, jako szczep najpłodniejszy w hesperyjskim sadzie.
I najważniejsze, żeby tego spokoju nie przyćmiło żadne zło, wynikające często z ludzkiej zazdrości.
Ani przyjaciel, ani wielkość złota, ani uchowa złej przygody cnota. Przeklęta zazdrość dziwnie się frasuje, kiedy u kogo co nad ludzi czuje. Więc jeśli nie zje, tedy przeć się szczeka, a ustawicznie na twoje złe czeka, to na nie fortel nic nie czuć do siebie, a wszystko mężnie wytrzymać w potrzebie.